Dzień dobry, z tej strony Truszka, witam na moim kanale. Gramy Workers and Resources Soviet Republic. Nie, to nie jest y, nowa seria, to jest ciągle ta sama mapa. Tylko że ja zauważyłem, że tu blisko granicy jest po prostu dużo złóż rudy uranu. Więc stworzyłem malutkie y, miasteczko. Macie w szkole co na życiu, karcie. Sport też macie, teoretycznie. Yy. Tylko że jest tu problem delikatny z zasilaniem. Skacze napięcie. Mam jakaś może <laughs> lepszą elektrownię? Yy. W dzień. Yy. Trochę to cheatowskie. Yy. To nie. W sumie to nie mam tak. Yy. To. No dobra, załóżmy, że... Że co? Yy, że uran wytwarza te ciepło i te sprawy. Dobra. Zwolnij czas. No to będą w końcu jakieś pieniążki. A mógłbym jeszcze to zrobić w ten sposób, że zakład wzbogacania uranu, bo tlenek uranu jest już warty tysiąc. Yy, a drogie to? E? Takie tanie? No tak o. Cóż, dojście mają? Pracownicy nie. Yy, to jest yy, miasto takie byle jakie w sumie. Dobra. Dojście teraz mają. Nie.
No dobra. No i ten, no będzie trzeba trochę tych bardziej wykształconych z kościoła. Kino jeszcze przydałoby się im postawić. Tu automatycznie obniż ten. Dojście jest. Teraz muszę się tam tylko pojawić pracownicy. Dobra, żeby już jakieś pieniążki tam były. Pierwsze. Bo to na pewno będzie bardziej opłacalne niż yy, zarabiać na tym, na węglu. Dobra, yy, to już mogę sobie burzyć. No trochę pieniążków straciłem, tak z milion. Yy, ten tutaj coś się zmieniło. Takiego. Yy, ten zaplanowałem sobie już te zakłady mechaniczne, to są te mniejsze, jeden zakład. Yy, dobra, tu się to produkuje. No, będzie się powoli gromadzić. Yy, to będzie chyba w zamkniętej skrzyni. <clears throat> Nie? Au, może otwarta skrzynia? Tak. Jakoś nie za dużo, a niech będzie Ursusik. Podjeżdżasz tu, zabierasz tlenek uranu i na granicę z nim. Ile w sumie obecnie teraz zarobiłem na tym? No, pół tysiąca na nie, prawie pół tysiąca. Można powiedzieć, że dwadzieścia ton to pół tysiąca. Tylko tu... A w sumie nie, czekaj, bo jak coś się... Dobra. Mam nadzieję, że to miasteczko nie upadnie. A jak upadnie, trudno. A, stop. Zanim sobie jeszcze polecę. Dwie gwiazdki można sobie wybudować. A, i budujemy już własnymi siłami.
Dobra, yy, co dalej? Ten. Yy, no mi z save'a wywaliło. Też. Yy, no i autosave'a wczytałem, to nie pamiętam, czy już tu zmieniałem. Yy, tu coś innego dawałem, czy coś. Dobra, ale tu są głównie koparki i, i te wywrotki. Yy, tu asfaltu brakuje. A tu stal się robi. Dobra, yy, czekaj, mam to cegler, ceglarnię tu ostatecznie, czy nie? Bo już nie pamiętam. Tak, jest. Yy, dobra. Od czego by zacząć produkcję? Beton czy cegły? W sumie te dwie rzeczy fajne by były. Yy, co jeszcze? Yy, beton, jest prefabrykaty i asfalt jeszcze. Asfaltu to <clears throat> nie wiem, czy któregoś z tych nie użyć. To nie jest takie duże. Yy, dałbym może to. A niech będzie to mniejsze już. Yy, dobra, tylko to zaplanować. Yy, dobra, tu. Tu. Zacznij budować. Yy, plac wyładunkowy. To musi być tu. W sumie nie musi być, ale to się wydaje naj, najlepszym miejscem. Tu. Yy, I, i zbiorniczek na setkę. Tylko że ja go dam tak. Tu drogę. Yy, tak. No tak. Yy, Dobra, trzeba pamiętać, żeby tu była masa bitumiczna. Ile? sześćdziesiąt trzy tysiące, a tu osiemdziesiąt... A, niech będzie za ruble już. Se wybuduję. Yy. Dobra, wytworny asfalt. Dobra, ta, nie, ta, nie ten przycisk. To może już sobie do, doleci do tej drogi. Yy. Dobra. Stacja benzynowa. Też fajna by była. O, duże. Yy, niepotrzebne mi takie. Yy, dobra, gdzie tylko ją wcisnąć? A może tu? Coś takiego. To to będę mógł własnymi siłami zbudować. Yy, to jest zbudowane. Yy, dobra. Tu od razu zaznaczę. Masa bitumiczna. A, yy, o. A, muszę sobie zrobić jeszcze coś takiego. Yy, bo w, wczytałem autosave'a, no to, to trochę inaczej. Yy. No już jedno tonę wywiózł. Tysiąc cztery, nawet ponad tonę to dodam. Yy. Za ruble. No, o! Dużo im tu brakuje? Niewiele. To może nie będą uciekać. Ty trzy tony możesz zebrać. No, jakiś to tam zarobek będzie. Dobra. E... <coughs> Co dalej?
Yy, plac wyładunkowy. Wszystko, co nie jest drogo, to ja pokazuję. Albo inaczej, co ma postęp zero procent. A tutaj mogę. Najwyżej drogi poprzypisuję. Ponownie. No tak, drogi fabryczne, ale to... Yy, to niedługo skończy. Cegiełki w sumie niedługo będę mógł zacząć produkować. O, węgla mi brakuje. Już nie. No to się przy-, przypełnia trochę to. A, no i pomiędzy odcinkami dorobiłem jeszcze jeden plac załadunkowy, bo mi się tutaj korkowało gdzieś dotąd. Yy, to mogę s-, kolejną wywrotkę sobie kupię. Do węgla. Jeździła mi stąd. To tu. I potrzebuję jeszcze jakaś taka szybsza wywroteczka. Ech, szalony. Yy. I Tatra jedna. Bo to, bo to nie dlatego, że za mało węgla to jest dostarczane, tylko że za wolno. A po co ty budujesz? A, to. Ech. A, i po, przyjechałeś po prostu po tyle stali. Ale ile stali jest warta? Aż mógłbym sobie tutaj sprawdzić, ale już mi szybciej jest tutaj. Pół tysiąca. I koniec odcinka. Takie pożegnanie kijowe. Cześć.